Hejka kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W końcu mogę to powiedzieć ze szczerym uśmiechem na twarzy, ponieważ dzisiaj miałam bardzo intensywny dzień, jeżeli chodzi o moją, powiedzmy, pracę. No ale wracając, to dzisiaj jesteśmy na treningu. Właściwie to mieliście już z niego shorts na kanale, ale musiałam go niestety przerwać, no i wracam. Teraz będę z Anetą jeździć. Aneta dzisiaj jest na oklep, na Vision, na halterku, więc jestem ciekawa, jak tam jej dzisiaj pójdzie. Dzisiaj skończyłam szyć Londyna i jutro jedzie do nowego domku. I w końcu ogarnęłam taki cennik, żeby wszystko było zgrane tak po prostu. No ale to zaraz wam poopowiadam. Teraz macie nagranie z naszego treningu z Gunshotem, który był już kilka dni temu, ale po prostu go nie wstawiłam, no bo gdzieś mi to umykało.
Jest! Jest!
To wy możecie pierwsi.
Wy pierwsi!
Kurde, wytniesz to? Nie, coś na to wytnę. Nasz skok wytnij. Okej?
Wy pierwsi.
Ło.
Fajne, nie?
No.
Łatwiejsze od boksera na pewno.
No.
Gunshot dzisiaj miał taką energię, no po prostu minął już tydzień od zawodów i zregenerował siły w 100%. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że w opisie macie link do przykładowego ogłoszenia na OLX-ie, tam jest więcej tych ogłoszeń. Już w tym tygodniu, bo Wy to widzicie w poniedziałek, więc już w tym tygodniu szykuje się no bardzo ciekawe rzeczy, więc zostawcie koniecznie tą subskrypcję, żeby zobaczyć tą legendarną wpadkę, o której mówiłam na shortsie i żeby dowiedzieć się, co się dzieje z Newarkiem. No, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanko. Razem z Gunshocikiem pozdrawiamy Was i Wasze horsiaczki. No i my już prrr, sobie schodzimy i idziemy papatki.